Dzień dobry, szczęść Boże. Od paru dni wielu z nas, katolików, chrześcijan, dało się wciągnąć w tę wojenkę z tęczową aureolą. Dzisiaj znowu czytamy Ewangelię bardzo śliczną, bardzo piękną o dobrym pasterzu, dlatego że wspominamy biskupa Stanisława, patrona Polski. I dzisiaj rano, kiedy czytałem ją podczas Eucharystii, pierwszy raz zwróciłem uwagę na początek tej Ewangelii. Pan Jezus opowiada przypowieść o dobrym pasterzu faryzeuszom. Mówił do faryzeuszy, a więc do ludzi bardzo pobożnych, do ludzi, którzy w przestrzeganiu prawa, wierności temu prawu, w byciu bardzo religijnym upatrywali zbawienie, to, że Bóg będzie dla nich łaskawy. I myślę, że ten wstęp jest szalenie ważny do tego, żeby zrozumieć Ewangelię o dobrym pasterzu. Pan Jezus do ludzi, którzy są bardzo pobożni, do ludzi, którzy właśnie chcą być takimi religijnymi osobami, które chcą też pokazać swoją religijność, opowiada o tym, mówi tak: ja jestem dobrym pasterzem. To jest szalenie ważne, bo to słowo ja jestem dobrym pasterzem odwraca uwagę od mojej religijności, od mojej wiary w Boga, od tego, że to ja coś robię dla Pana Boga, do tego, że to On jest pasterzem. Ja już od wielu lat mam coś takiego w sobie, że uważam, gdzieś w sercu bardzo mocno jestem o tym przekonany, że Ewangelia jest czymś takim, co mnie, człowieka wierzącego, mnie, chrześcijanina, popycha niejako do tego, żebym naprawdę uwierzył, że Bóg troszczy się o moje życie. To jest to, co Pan Jezus mówi: zatroszczcie się o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie wam dodane. Lilie na polu nie sieją, a są piękne. Ptaki w powietrzu fruwają, mają jedzenia pod dostatkiem. Ewangelia daje nam takie poczucie, że możemy być trochę takimi lekko duchami, w takim sensie, że to On jest tym, który się troszczy. Pan Jezus w tej przypowieści dzisiaj mówi: ja jestem dobrym pasterzem, nie ty jesteś pasterzem, nie ty jesteś tym, który ma się zatroszczyć o owce, ale ja jestem dobrym pasterzem. Pozwól sobie na bycie owieczką. Pozwól sobie na bycie kimś, kto naprawdę nie musi udowadniać pasterzowi, że jest niesamowitą owcą.
I wracam do tego, co powiedziałem na początku. Może jest tak, że powinniśmy w końcu uwierzyć, że Bóg jest większy od tego wszystkiego, co jest naszą wojenką, od tego wszystkiego, co jest naszą obroną wiary, wartości. Może jest tak, że powinniśmy w końcu zaufać Jezusowi, że cokolwiek się w tym świecie dzieje, to naprawdę jest w Jego rękach, w tym sensie, że On jest Bogiem całej historii, nie tylko wycinków, w których jakieś dzieją się spektakularnie religijne rzeczy. Mamy jako chrześcijanie narzędzia do tego, żeby być ludźmi pokoju, ale nie na zasadzie takiej, że wprowadzamy teraz pokój na naszych warunkach, ale na zasadzie takiej, że mam pokój w sercu. Cokolwiek się dzieje, chcę być człowiekiem pokoju. I nie działają chyba wszystkie analogie pod tytułem co by było, gdyby twoja matka została w taki sposób potraktowana, czy zdjęcie twojej matki. Dlatego, że za każdym razem ja muszę siebie odnosić do tego, co się wydarzyło na Golgocie. A na Golgocie co mamy za obrazek? Mamy obrazek pod tytułem Jezus Chrystus, Syn Boży, wisi na krzyżu, jest mordowany, jest okaleczony, jest zniszczony po ludzku i nie jest kimś, kto złorzeczy. Nie jest kimś, kto w imię sprawiedliwości schodzi z krzyża, żeby się uporać z tymi, którzy go prześladują. Jest za to Bogiem, który mówi: Ojcze, przebacz. I to jest naiwne. Tak jak słyszę bardzo często właśnie taki argument, że nie można się zachowywać naiwnie, to ja zawsze mówię sobie: Kramer, popatrz na krzyż, popatrz na Pana Jezusa, który umiera na krzyżu. Czyż On nie jest naiwny? Mógł i powinien w imię sprawiedliwości, w imię porządku tego świata, obrony wartości zejść z krzyża i rozprawić się z tymi, którzy go ukrzyżowali, a tego nie zrobił. Jego matka jest pod krzyżem cierpiąca, jest matką, która traci swojego syna. Co to za syn, który ma władzę w ręku absolutną i nie robi niczego tak naprawdę, żeby swojej matce pomóc? Nie schodzi z krzyża, nie poprawia jej samopoczucia, nie poprawia tego wszystkiego, co mógłby dać, nie umierając, a jednak umiera, wiedząc, z jakim cierpieniem to się wiąże dla jego matki. Taki jest nasz Pan, taki jest dobry pasterz. Pan Jezus mówił tę opowieść o dobrym pasterzu do faryzeuszy, do ludzi, którzy bardzo byli skupieni na swojej religijności, na swojej pobożności. Mówi: ja jestem dobrym pasterzem. Proponuję wam dzisiaj to, co też zaproponowałem dzisiaj na Eucharystii podczas homilii, Żebyśmy dzisiaj spróbowali zrobić jedną rzecz. Żebyśmy się przez cały dzień wsłuchiwali w to jedno zdanie. Ja jestem dobrym pasterzem. Cokolwiek się w twoim życiu, w życiu społecznym, w życiu religijnym wydarzy, spróbujmy usłyszeć to jedno zdanie. Ja jestem dobrym pasterzem. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce. Pan Jezus zna doskonale to, co się dzieje między nami, to, co się dzieje w twoim życiu, to, co się dzieje w twojej głowie, w twoim sercu. Pan Jezus doskonale to zna i pozwól Mu być dobrym pasterzem. Dobrej środy wam życzę.